Kiedy słyszymy tytuł Helikopter w ogniu, natychmiast przychodzi nam na myśl historia o odwadze i tragedii, która porusza widzów na całym świecie. Ten film, który zadebiutował w 2001 roku, zdobył uznanie zarówno krytyków, jak i publiczności. To dzieło Ridleya Scotta wciąż zachwyca swoją intensywnością i angażującą fabułą, co sprawia, że wiele lat po premierze jest często przypominane w programach telewizyjnych oraz w różnorodnych dyskusjach filmowych. Warto tu podkreślić, że Helikopter w ogniu zdobył aż dwa prestiżowe Oscary za najlepszy montaż oraz dźwięk. W swojej drodze do uznania film otrzymał również szereg innych nominacji, w tym dla polskiego operatora Sławomira I, jednak nie udało mu się zdobyć statuetki. Czy potrafisz wyobrazić sobie, jak wspaniale byłoby wygrać w filmowym quizie, kiedy zgarniasz 100 punktów? Będziesz miał okazję sprawdzić swoją wiedzę, bo w dalszej części artykułu czeka na ciebie quiz związany z tym kultowym filmem. W telewizji Super Polsat powracamy w retrospekcjach do tego niezwykłego tytułu, oferując widzom możliwość ponownego przeżycia emocji, jakie niesie ze sobą historia przedstawiona przez Scotta. Film przedstawia dramat wojenny osadzony w kontekście operacji w Somalii, która miała miejsce w roku 1993. Widzowie mogą zanurzyć się w opowieść o elitarnej jednostce amerykańskich żołnierzy, którzy zostają wysłani, aby schwytać miejscowego dygnitarza wojskowego. Przemagazynowani w brutalnej rzeczywistości konfliktu zbrojnego, żołnierze stają do walki o przetrwanie, walcząc z czasem przeciwko przewadze wroga. Film jest nie tylko tematyczną podróżą przez wojenne zmagania, ale również głęboką refleksją nad naturą konfliktów oraz poświęceniem, jakiego żołnierze muszą dokonywać w imię wyższych celów. Możemy wspomnieć, że w Helikopterze w ogniu obsada jest niezwykle mocna, z występami znanych aktorów, którzy wnieśli swoje talenty do tej poruszającej historii. A jeśli jesteś ciekaw, kiedy możesz oglądać ten film na żywo w telewizji, Super Polsat zaplanował emisję Helikoptera w ogniu na sobotę, 27 grudnia 2025 roku o godzinie 20. 5 minut po ósmej będzie powtórka tego wyjątkowego dzieła, która odbędzie się w poniedziałek, 29 grudnia tego samego roku, o godzinie 23:25. Film ten dostępny jest również dla tych, którzy wolą korzystać z internetu, można go wypożyczyć na popularnej platformie streamingowej Netflix. Dzięki temu fani Helikoptera w ogniu mogą cieszyć się nim w dowolnym momencie, w towarzystwie znajomych lub rodziny, co czyni seans jeszcze bardziej wyjątkowym. Zobaczcie, czy znacie wszystkie szczegóły związane z tym niezwykłym filmem i sprawdźcie swoje umiejętności w quizie poniżej. Może uda wam się zdobyć tytuł mistrza filmowego. Jeśli jednak temat przemocy i wojny nie jest waszym ulubionym, pamiętajcie, że zawsze można sięgnąć po coś innego, w końcu sztuka filmowa oferuje mnóstwo różnych emocji i doznań. Jeśli zainteresowała was ta historia lub macie tematy, o których chcielibyście porozmawiać, z przyjemnością czekamy na wasze zgłoszenia przez czerwony telefon Radia Z.